Poczekaj. Możesz. Czy mi aparat nie spadł?
Tam na dole, na dole podpalaj.
No dobre, myślę, że mi spaliło, ty.
Rączką. Spokojnie. Ale przecież to kurwa ci się odbuduje, skóra.
Odbuduje się, odbuduje.
<laughs> No dawaj, dawaj, podpalaj, Marcin.
Daj.
Nie, bo to...
Podpalaj.
Dobra, to nie jest fajne.
No.
Bardzo fajne mi się wydaje.
To nie jest fajne. <laughs> Ty suko.
Chyba wystarczy na tyle.
Teraz zostaw, jak podpali z tej jednej strony, zostaw. Nie, kurwa, z pięciu.
Mam się odsunąć stąd?
No, teraz pójdzie.
Ale poszło.
Ale widać różnicę do tamtego?
Potencjał jest.
No. Widać, co?